Cześć, witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym filmie będzie to film, a mianowicie kupuj, je, kupujemy pieska albo kotka. Zapraszam do oglądania. Ranek. Ojej, jakieś wcześnie. Ciekawa, która godzina, ale ja ci zegarka czytać nie umiem. A mama mi ubranka przyszykowała, to ubiorę je. Piżamkę położę na łóżeczku i czapeczkę. Ja pójdę umyć ząbki. Ciekawe, która godzina. Tak. I idziemy. No dobra. Chcę być samodzielna. Jestem Antosia Samosia. Albo Tosia Samosia, o. Dobra. I tak, myjemy ząbki. Albo zawołam Natalkę, bo jest dla mnie ostatnio miła. Um, odłożę siostrzyczce okulary na biurko szminktisowe i idę po Natalkę. Nati, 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 no co? No wstawaj, jak jest przecież wcześnie dopiero. Wiem, że jest wcześnie, ale chodź umyjesz ząbki, a ja się boję sama chodzić. Mama jeszcze śpi. Ale przecież mamy budzik jest nastawiony zawsze na szóstą trzydzieści. Czyli skoro jeszcze nie wstała, to jest gdzieś szósta. Ja bym chciała jeszcze spać. Mm. Proszę. No dobra. Mm. To tylko się ubiorę, nie to. Ubiorę to samo co ty. Ym. Położę może jednak tutaj moją piżamkę. O, ja też. Ja idę. No, to ja idę też. To myjemy ząbki? Tak. Mm. Tak. To czekaj, wyciągnę. Gdzie są piosie? Ojej, to jest Niny. I nasza pasta do mycia zębów o, o smaku, czy tam zapachu pomarańczowym.
Okej. Dobra, ja nałożyłam sobie, ty teraz sobie nałóż. Yy. Dobra, ja już włączyłam. Dobra. No dobra. Ja już umyłam. No dobra, musimy włączyć. No dobra. No to odłożę już. Wezmę z tą, tą pastę i położę tu. Ojej. Jesteś co za hałas. Która jest godzina, że tak wcześnie już myją zęby? I że mnie mama najpierw nie obudziła. Która? Ja nie mogę. Jest dopiero piąta pięćdziesiąt. Ale co one e, robią w łazience? Ja idę spać. I niech mi lepiej nie hałasują tą szczotką, bo im zaraz je wywalę. Ojej, siostrze się coś nie podoba. Niech się jej nie podoba. Ja chcę sobie wy... To mamy perfumy. Nie to. Ojej, suszarka. <laughs> Jak ja im zaraz dam tą suszarką, która mi tą suszarkę włączyła? I żadna z nas sama się włączyła. Co? Na pewno, jak jeszcze raz usłyszę jakiś huk, jest piąta pięćdziesiąt. Czemu wy wstałyście już? Idźcie się bawić do pokoju, a nie myjecie zęby o piątej pięćdziesiąt. Hello. I gdzie moje okulary? Okulary. Mówię jak małe dziecko. Okulary. Tu są twoje okulary. Położyłam je, żeby w zlewie ich nie zamoczyć. Ja nie mogę. Dobra. Idę spać, bo jak mnie wnerwiłyście. Upsi. Dobra, ja muszę wyczesać tak czy siak włosy. Ty też? No, ja tylko końcóweczki, bo ogóle mi nie potrafię uczesać. To ja ci, ci wyczeszę, tylko trzymaj czapeczkę w ręku. No dobra, to idziemy do twojego pokoiku. No ja już idę.
To w co się bawimy? No ja bym chciała się pobawić panem Gepardkiem. E. Ojej. No, dobra. To ja wybieram pana Koci Miętkę. Ale ja bym chciała mieć kotka. No, ja też bym chciała mieć kotka. No, wolisz kotki czy pieski? Ja wolę kotki. Oj, tak jak ja. Ale fajnie. Dobra. Czekajcie, bo mi pisak nie działa. Dobra. Znaczy się kredka do tabletu. Ym, no. To bawimy się. Dobra, już jest siódma, muszę dzieciaki obudzić. Um, zebrałam się sama przed chwilą, to teraz muszę ich obudzić, żeby na ósmą zdążyć wstać, bo one to jak zje, chcą zjeść śniadanie, to dopiero o ósmej po godzinę. Tak jakby muszę odczekać od pobudki. Jesteś? Gdzie jest mała? Nie, może jest u siostry, bo czasami przydreptuje do swoich siostr. Wiesz, gdzie są twoje siostry? Yy, gdzie jest twoja siostra? Ta, ta Antosia? Tak, od e, o piątej pięćdziesiąt mi suszarku, yy, suszarku nawalały w łazience. Proszę! Na piątej pięćdziesiąt od kiedy Natalka wstaje o piątej pięćdziesiąt? Antosia coś, czasami wstaje tak wcześnie, ale wtedy przychodzi do mnie. Ale od kiedy do Natalki przychodzi? No właśnie, nie wiem. Dzisiaj rano się bawiły z suszarką i myły zęby. Co proszę przed śniadaniem? Jakie dziwne zachowanie. A ty wstawaj i no już. Mogłeś wstać, jak siostry cię obudziły i zrobić im śniadanie. A nieważne, zresztą by tak czy siak nie zjadły. A nieważne. O! Jesteście tu, już się o was bałam, o ciebie, Antosiu, że cię nie ma w pokoju. Przebrałyście się? Słyszałam, że myłyście ząbki. I czemu odpalałyście suszarkę yy, yy, o piątej pięćdziesiąt z rana? Tak z samego rana. Przecież po kąpieli się suszy włosy, a, albo po basenie, ale wy nie mieliście takiej potrzeby. Nie, bo ona sama się odpaliła, no. Mamo.
No właśnie, ona się sama odpaliła. A teraz odłożymy plusiaczki i chcemy, żebyś nam zrobiła jeść, bo jesteśmy głodne. No tak, wstałyście wcześnie rano, to jesteście teraz głodne, a nie o ósmej. Dobra, chodźcie i idziemy. Dobra, ja już idę. Nie no, pospać sobie nie można. Bo siostry wstały mi o piątej pięćdziesiąt i śniadanie im z rana musiałam robić, no. Hello! No dobra, z rana nałożę tylko krem na twarz. I przybiorę się z piżamy. Krem na twarz i może serum. No dobra. Teraz okulary. No nie no. Dobra. Później. Dobra. Dajemy pastę do mycia zębów i myjemy zęby. Dobra, mogę odłożyć tą szczotkę. Teraz wyczeszę włosy. Chociaż już mam w miarę spoko. Perfumki od Ariany Grande. I serum. Nie serum, matko jedyna. S P, S P F. I jakieś ubranie. No dobra, dobra, dobra. Zobaczymy, co tu my mamy. Dzisiaj ubiorę to. Nie no, w, w wanny mi od razu wleta, wlatuje. Dobra, idziemy. O, jeszcze jesteście w moim pokoju. Jesteś. Co za... Ten. No córeczko, no czekałyśmy na ciebie. A nie mogliście w poczekalni czekać? Nie no, prawie byście mi zbiły muszelkę. Yy, widziałam, że Antosia chciała już ją dotknąć. No chciała dotknąć, ale powiedziała mi, żeby nie dotknęła. No i bardzo dobrze, bo jakbyś tego nie powiedziała, to bym je, was chyba zatłukła.
Mm. A tato wstał? Tak, wstał. Ale już od rana pracuje. Przecież jego komputer jest na dole. No tak, ale pracuje na moim, bo mamy na dwóch te same konta. Dobra, zjeżdżamy na pierwszy piętro. No dobra. O, tata, jesteś już. O, nie wiedziałam, skarbie, że już jesteś na dole. Mm. Mm, to fajnie, że jesteś już na dole. Mama, ogólnie mm, za niedługo wychodzę ze znajomymi. Pod żadnym pozorem nie wychodzisz nigdzie ze znajomymi. Dzisiaj mam planowany wypad z, wa- razem z wami, więc zostajesz w domu i idziesz z nami. Rodzina na pierwszym miejscu. Ja nie mogę! Oczywiście, gdy ja chcę wyjść na, do schroniska e, razem z koleżankami na wolontariat, to nie mogę. E, ale gdy siedzę w domu, to mówisz, wyjdź na pole ze znajomymi, bo cały dzień siedzisz i w telefon się gapisz. Nie no. Jak mnie coś zaraz trafi. Wody nie muszę nalewać. Dobra, nieważne. Yy, nie muszę nalewać, ale naleję jednak stąd. Yy, taką zimną wodę. Co tu robi mój Stanley? Dobra, nieważne. Yy. Dobra, jemy bagietkę na szybko, bo lubimy. Dobra, będzie z dżemem. Bagietisz. Dobra. Zjedliśmy bagietkę. Mamy wodę. I ja chcę już iść. Mamo, mogę już iść? Córciu! Nie, my też idziemy na, do schroniska. Po co wy do schroniska? Jak ja chcę iść do schroniska, to oczywiście moje siostry też muszą iść, no bo one kochają kotki, a ja chcę na wolontariat iść do psów. I co? Nie będziesz na żadnym wolontariacie, tylko przecież obiecałam ci, jak codziennie przez miesiąc będziesz wychodzić na spacery mm, z ala wirtualnym psem, a dziewczynki będą udawać, że zmieniają kuwetę yy, i yy, yy, drapią kotka albo yy, głaskają, to wtedy mamie je kupię. A ja się wzruszyłam. Mama, nam kupisz kotka?
Co proszę? Kupisz im kota? A mi, jak, mi tylko jednego psa im, im kupisz. A zresztą kupisz im. Nieważne. Będę miała własnego psa. Ale się cieszę. Ale mamo. Tak. Przecież mm, my zwierzątka chcemy, tylko chcielibyśmy mieć dwa kotki i jednego psa, bo my we dwójkę robiliśmy to osobno. Dobra. Pasuje mi. Mm, że będziecie tak robić. A więc yy, tak. Mm, ten. Ale to nie będzie wasz, wasz kotek i piesek, tylko będzie wasz wspólny. Nie, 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 nie. Tak, lecimy do schroniska. Tylko zrobię wam śniadanie. Dobra, wy już jedźcie. Ja się napiję herbaty i możemy iść. Dobra, dobra, robimy to w szybkim tempie. No dobra. I daj mi ten twój talerz. Ja idę do zmywarki i idziemy. Dobra, dzieci. Idziemy mm, kupić te wasze zwierzęta. No dobra, dobra, idziemy. Żwawo, żwawo. I tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Marta. Tak. Weźmiesz, yy, weźmiesz, weźmiesz yy, nasz, naszą, naszego wytresowanego sokoła. Tak, tak, już wezmę. Dobra, dobra. Ojej. Królika musimy zdjąć na dół. Ym. O, chodź. Y, tak. Co państwo ode mnie chcą? My byśmy chcieli kupić zwierzęta. Y, na, najlepiej dwa kotki i jednego psa. Tak, a to mają być młode zwierzęta, e, czy raczej takie już dorosłe. Kotki byśmy chcieli malutkie, a psa tak naprawdę to jest obojętne, tak żeby maksymalnie miał trzy lata.
No dobrze, to tak. Najmłodsze, jedyne te młodsze kotki, takie nie osiągające więcej niż półtorej roku, to są te. Tylko że je byście musieli wziąć od razu z matką. Ojej. Ja cię, ja cię tego, ja cię tego. Ja cię tego, jaki siodziak, siodziak, siodziak. Ale jak to możliwe, żebyśmy musieli wziąć ra- od razu razem z matką? No bo małe kotki jeszcze one potrzebują e, jedzenia, a jedyne jakie jedzenie może im dać takie, to jest matka. A psa mamy na dole idealnego. No dobrze, tylko my musimy to przegadać z naszymi córeczkami. Odłóż na razie kotka, Antosiu. Nie, dobrze. Dziewczyny, możemy wziąć tylko dwa koty. Nie możemy zaadoptować od razu czterech. Bo wtedy byśmy psa nie wzięli. No to nie bierzmy psa. Nie, ja, ja obiecałam psa Ninie. Niestety, musicie się do tego dostosować, że musicie wziąć inne kotki, trochę starsze, jak na przykład o ten, który tutaj przychodzi do ciebie. Nie, ja biorę te psy. No dobrze. Zgódź się na to, Kinga. Przecież mm, dwa koty więcej to nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje? Wiesz, dlaczego nic się nie dzieje? Ja zaprotestuję temu, bo będzie większe odkurzanie. Ale tak czy siak, będziesz odkurzać wszędzie i czy będzie więcej sierści, czy nie, to nie ma znaczenia, ponieważ tak czy siak będziesz odkurzać i tyle. No nie, no nie wiem. Dobrze, to my poprosimy te cztery koty. Co? Broń cię, Panie Boże. Walnęło cię coś, Adam. Żeby cztery koty ja adoptowała. Uf, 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 uf. <laughs> Nie, ja poproszę te cztery koty. Dobrze, to robimy im mm, książeczkę zdrowia. Ojej, to tak krzywo wyszło. Te możemy wyrzucić, niestety mm, nie wyszło ono dobrze. A dobra. Mm. Ojej, tu już totalnie słabo wyszło. Nieważne. Mm, to tak, jeden paszport. Czas na kolejnego kotka.
Tutaj. Proszę, kolejny. Bombastico. I ostatni kot. Ojej. Źle wyszło. No dobrze, to są już pańskie koty. Można włożyć tam papierki. Yy, tak, tylko trzeba będzie zapłacić. Ale proszę pana, my jeszcze chcemy psa. Tak, to zejdźcie na dół, wybierzcie psa i dopiero wtedy przyjdźcie. Dobra, to tu tylko ty pójdź, Nina, a my już rozejrzymy się za jakąś dobrą karmą. Dobra, ale rozejście się tylko dla kota, bo ja już mam pomysł, które wziąć dla y, mojego pieska. Dobra, zleźliśmy na dół. Trzeba znaleźć jakiegoś fajnego... Ale ładne, ale nie no. Ale legowisko już znalazłam, idealne. Ojej, tutaj nie powinnam raczej wchodzić. <gasps> A może to? Nie, na razie mi się to najbardziej podoba. I ten piesek w swetrze jest ładny, ale jakoś nie wydaje mi się najlepszym pomysłem. <gasps> Aś, to jest cudowny. Biorę ciebie. Jesteś przecudowny. Chodź, piesku. Ale on jest ładny. Oczywiście, że go biorę. Mam idealnego pieska. No dobrze. Rodzice, mam już idealnego pieska. Ojej, co to za duży psis. Przecież to będzie odkurzanie za niego tak wiele. <laughs> To samo mówiłem z kotami. Widać, że tata woli kotki od piesków, a mama woli pieski. Bierz, córcia. Brońcie, Panie Boże, za tego psiska to ja nie będę odpowiadać. Poprosi, y, mm, poprosimy tego psa. Razem, razem z tym, no tym czymś. No dobrze, dobrze. Oczywiście, proszę, dajemy dokumencik. Mm. No nie. Bierz go, córcia. To weźmiesz mi wodę? No oczywiście, że ci wezmę. Bierz pieska.
No jesteś. Wchódź, wchódź. Czuj się tutaj kochany. Mm. O, słyszałam, że ta karma jest dobra dla kotów. O, jest nasza kotka na nim. No tak, dokładnie. Dobrze, to weźcie Państwo wszystko do windy, to co chcecie kupić. Ym, yy, I no, ja to wszystko przeliczę i zapłacicie. Proszę, tu ta, ta, ta karta. Dobrze, dobrze. Mhm, mhm, mhm. No dobrze, to wychodzi pięćset złotych pięćdziesiąt cztery grosze. No dobrze, dobrze, płacę kartą. Jesteś jak dużo. Panie, to nie marudzić. No i jeszcze poprosimy tą, tą miskę na karmę. To dodatkowe dziesięć złotych. Yy, dobrze, można już iść. Na dole można kupić jeszcze karmę dla psów. Mamo, nie trzeba kupywać e, karmy. W domu możemy, możemy w domu tak jakby już kupić na miejscu w domu osiedlowym. No dobrze, dobrze. Dobra, to zabieramy się z tym. No dobrze, dobrze, kochana. Może ci, tutaj położę kuwetę taką dla kotków i psów. Amciu, amciu może być tu. Tutaj zabawka dla psa. Karma dla kotów może być tu, tam gdzie plecak. Piesek oczywiście na polu, razem z jego legowiskiem. Dobra, dokumenty. Muszę dokumenty położyć tych kotów i psów zresztą. Na lodówce położymy u góry. Książeczki zdrowia. Tylko koty, nie rozchudźcie się, bo będziecie mieli na dole miejsce. Już przeszykowałam, tylko dziewczynki nic nie wiedzą. Tak, tak. Zawołam dziewczynki. Dziewczyny, chodźcie tu, musicie coś zobaczyć. Jesteśmy. No zejdźmy na dół. Na zerowe piętro? Od kiedy my tam idziemy? Ojej, jeden kotek nie zeszedł. Dobra, nieważne. Tutaj mamy ich transporterek bananowy. I tak możecie zobaczyć pierwsze przed kotami. Ja, ja. <gasps> A, ja się cieszę. Miau. Miau.
Mamo, ale ja mam pytanie. Tak? Dlaczego tam już są cztery budki? Przecież mówię, żeby nie ma dwa koty adoptować. No tak, ale ja już dawno rozmawiałam z szefem i wiedziałam, że mm, tam nie ma kotów poniżej, powy, powyżej, poniżej roku, roku półtorej e, e, i tylko, tylko właśnie te cztery, zresztą trzy i jedna matka, która ma dwa lata. I stwierdziłam, że wam kupię. Od razu wiedziałam, mm, ale tylko psa nie wiedziałam, jakiego wybierzesz. Ale ekstra, tak czy siak. Dobra, idziemy po kolejnego kota w dół. W górę. Ej, widzowie, nie mogę odnaleźć tego kolejnego kota. Dobra, nieważne, na następnym odcinku już na bank będzie. I widzowie, chciałabym, żebyście wynaleźli imię dla tych pięciu zwierząt. Bardzo trzymam za was kciuki. Mam nadzieję, że, wam, że te imiona będą bardzo rozmaicone, e, fajne, ładne. E, napiszcie to pod tym właśnie filmem. E, mam nadzieję, że będzie tak samo dużo komentarzy, jak ostatnio było e, przy wyborze dla dwóch piesków, które miały na imię Burza i jeszcze Chrupek. I to było właśnie mm, e, jeszcze w pierwszej rodzince. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, a ja się z Wami żegnam. Adios, amigos!